Witajcie, nazywam się Tomasz Szczech i chciałbym dzisiaj dzielić się Bożym Słowem zapisanym w Ewangelii Mateusza w 24 rozdziale. Zacznę od pierwszych trzech wersetów tego rozdziału. A gdy Jezus opuszczał świątynię i odchodził, przystąpili uczniowie Jego, aby Mu pokazać zabudowania świątyni. A On odpowiadając rzekł do nich: Czy nie widzicie tego wszystkiego? Zaprawdę powiadam wam, nie pozostanie tutaj kamień na kamieniu, który by nie został rozwalony. A gdy siedział na górze Oliwnej, przystąpili do niego uczniowie na osobności, mówiąc: Powiedz nam, kiedy się to stanie i jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata. Widzimy taką sytuację. Jezus jest w Jerozolimie na krótko, na kilka dni przed swoim ukrzyżowaniem. Właśnie odbył triumfalny wjazd do miasta. Ludzie krzyczeli Hosanna synowi Dawidowemu, słali swoje szaty i palmy przed osiołkiem, na którym siedział Jezus. I uczniowie mieli nadzieję na to, że coś z tego będzie. Mieli nadzieję na to, że wreszcie Jezus sięgnie po władzę. Chodzili po Jerozolimie i być może przyglądali się różnym pięknym budowlom, nie tylko świątyni, ale pałacom, i zastanawiali się, w którym to pałacu zasiądą jako ministrowie Jezusa. W którym to pałacu, w którym to miejscu Jezus zasiądzie na tronie. Ignorowali to, co wcześniej powiedział o krzyżu. I w pewnym momencie zauważyli świątynię i podchodzą do Jezusa i mówią: Panie, zobacz, jaka piękna świątynia. Panie, czy widzisz tą świątynię? I w tym jest taki podtekst. Panie, czy widzisz pewne możliwości, które się kryją w tym budynku? Zobacz, jaki on jest piękny. I zobacz, jak wiele możliwości on daje. Gdybyś tylko zechciał ustanowić swoją władzę, swoje rządy tutaj, gdybyś zechciał zająć należne Tobie miejsce w tej świątyni, to my moglibyśmy z Tobą to miejsce zająć. Uczniowie mówią: Panie, czy widzisz? A Jezus odpowiada: Ja widzę, ale czy wy widzicie? Ja widzę więcej. Ja widzę, że to miejsce nie ma przyszłości. To miejsce zostanie zrównane z ziemią. Ponieważ widzę, jakie są serca ludzi w Jerozolimie. Widzę, że ich serca nie są szczere wobec Boga. I oni nie chcą się nawrócić i dlatego to miejsce nie ma przyszłości. Jezus bardzo surowo obszedł się z nadzieją uczniów. Uczniowie mieli jakąś nadzieję, ale to była nadzieja fałszywa.
Jezus jest wczoraj, dziś i na wieki ten sam. I tak samo dzisiaj Jezus jest bezlitosny wobec fałszywej nadziei swoich uczniów, czy fałszywej nadziei ludzi, którzy w jakiś sposób są z Nim związani. Jezus rozprawia się z fałszywą nadzieją i z nadzieją źle ulokowaną. Jezus odziera z nadziei tych, których nadzieja jest fałszywa. I Jezus koryguje źle ulokowaną nadzieję. Co mam na myśli? Zauważyłem, że w naszym kraju ludzie dzielą się na dwie kategorie, gdy chodzi o ich stosunek do Boga. Jedna kategoria to są ludzie, którym wydaje się, że są chrześcijanami. Nie mówię o ludziach, którzy zerwali z chrześcijaństwem, ale o ludziach, którzy praktykują religię. To są ludzie, którzy żyją w pewnej iluzji. Oni nie mają osobistej więzi z Bogiem i nie poznali nigdy Jezusa, ale wydaje im się, że są chrześcijanami, ponieważ chodzą do kościoła, ponieważ odziedziczyli jakąś wiarę po ojcach. I oni mówią, no w takiej wierze się wychowałem, to jest chrześcijaństwo i czuję się z tym dobrze. I nadzieja tych ludzi, ich eschatologiczna nadzieja dotycząca przyszłości jest mniej więcej taka. Jestem dobrym człowiekiem, wierzę w Boga, jak umrę, to zobaczymy, co się stanie. I to jest fałszywa nadzieja. To jest nadzieja, z którą Jezus się chce rozprawić, ponieważ ona prowadzi ludzi do piekła, ona prowadzi ludzi na zatracenie. Ludzie, którzy nie pojednali się z Bogiem przez Jezusa Chrystusa, tylko odziedziczyli jakąś religię, żywią fałszywą nadzieję na zbawienie, ponieważ oni są błędnie przekonani o własnej dobroci i własnej sprawiedliwości i błędnie nieświadomi swoich grzechów i konieczności tego, że muszą być zbawieni przez ofiarę Jezusa Chrystusa, muszą przyjąć Jego ofiarę. Jezus przychodzi do takich ludzi i mówi: z tej twojej sprawiedliwości, z tego twojego życia religijnego przed Bogiem nie zostanie kamień na kamieniu. To nie ma żadnej wartości przed Bogiem.
Bóg patrzy na twoje serce i widzi, że się starasz być dobry i to jest dobre. Ale jeżeli chcesz być zbawiony, musisz zaniechać polegania na swojej dobroci i łudzenia się tym, że jesteś dobry. Biblia mówi, nikt nie jest dobry, tylko jeden Bóg. I Bóg człowiek, Jezus Chrystus. Kiedy powiedziano do Jezusa, nauczycielu dobry, on odpowiedział, dlaczego nazywasz mnie dobry? On nie powiedział, nie jestem dobry. Powiedział, dlaczego nazywasz mnie dobrym? Jest jeden dobry, Bóg. Pośrednio w ten sposób przyznał, że jest Bogiem, że jest człowiekiem, ale zarazem Bogiem. Nadzieja na zbawienie przez własne uczynki i na to, że Bóg jakoś zaakceptuje nas z naszymi grzechami, jest fałszywą nadzieją. Jezus z takiej nadziei człowieka chce odrzeć po to, żeby dać mu prawdziwą nadzieję. Nie ma żadnej nadziei na zbawienie dla człowieka, który nie przyjął Jezusa Chrystusa. Nie ma żadnej nadziei. Taki człowiek musi tą fałszywą nadzieję porzucić i ugiąć swoje kolana przed Bogiem i przyjąć to, co Jezus dla niego uczynił. Ale jest w naszym kraju druga grupa ludzi. Ona jest bardzo mała. Oni są rozrzuceni po różnych kościołach. Niektórzy są poza kościołami, poza zorganizowaną religią, ale to są ludzie, którzy zrozumieli gdzieś w sercu, co Jezus dla nich uczynił i zgodzili się z Jezusem co do warunków zbawienia. Przyjęli zbawienie, które Bóg dla nich zgotował w Jezusie. Zaniechali polegania na własnej sprawiedliwości i przyjęli ofiarę za grzech, którą Jezus złożył na Golgocie. Ci ludzie narodzili się na nowo i doświadczyli zbawienia. I oni są świadomi własnego zbawienia. Jedni mniej, drudzy bardziej, ale na ogół mają takie poczucie, że idą do nieba, ponieważ Bóg rozprawił się z problemem grzechu w ich życiu. I ci ludzie są prawdziwymi dziećmi Bożymi. I sam z radością mogę powiedzieć, że się do nich zaliczam, ponieważ narodziłem się na nowo, ponieważ przyjąłem Pana Jezusa i wiem, że idę do nieba. Kocham Go, mojego Pana, mojego Zbawiciela i wiem, dokąd On mnie prowadzi. Niektórzy mówią, że to jest pycha. Ja powiem tak. Pycha polega na tym, że człowiek mówi Bogu nie. A pokora polega na tym, że człowiek zgadza się z Bogiem. Jeśli Jezus mówi, kto wierzy we mnie, ma życie wieczne, to pokornie będzie się z nim zgodzić. Tak, wierzę, więc mam życie wieczne. Natomiast jaką wielką pychą, jaką wielką bezrozumną głupotą jest powiedzieć nie. Nie, ja mam inny pomysł na zbawienie, ja mam inną koncepcję zbawienia. To jest pycha. Pokora polega na przyjęciu tego, co Bóg nam daje. Tej ofiary, którą On złożył. Natomiast pycha to jest wszystko inne. To jest wszelki bunt wobec tej ofiary, wszelkie odrzucenie tej ofiary, wszelkie próby ominięcia tej ofiary. To jest pycha. Wracając do dzieci Bożych. Zauważyłem, że nadzieja dzieci Bożych, jakkolwiek nie jest fałszywa, może być źle ulokowana. Jest różnica pomiędzy nadzieją fałszywą a nadzieją źle ulokowaną. Nadzieja fałszywa to jest nadzieja, że Bóg zrobi coś, czego Bóg nigdy nie zrobi. Natomiast nadzieja źle ulokowana to jest nadzieja na to, że Bóg zrobi coś, co zrobi rzeczywiście, ale Bóg ma coś więcej. Bóg chce, żeby człowiek miał nadzieję na coś więcej, a człowiek tą nadzieję swoją lokuje w czymś innym. I mówi: Boże, ja mam nadzieję, ja oczekuję, ja wierzę, że Ty zrobisz coś tam. A Bóg mówi: tak, dobrze, ja to zrobię, ale ja chcę, żebyś zobaczył pewien większy obraz, żebyś zobaczył tą twoją nadzieję w szerszym kontekście. Nadzieja źle ulokowana to jest nadzieja taka na jakąś małą rzecz, minimalistyczna. A nadzieja dobrze ulokowana to jest nadzieja na to, co Bóg przygotował. Może to jest trochę nieczytelne, ja zaraz powiem, o co konkretnie mi chodzi. Otóż tak, niektóre dzieci Boże, niektórzy spośród dzieci Bożych mają nadzieję na to, że pójdą do nieba po śmierci. Czy to jest zła nadzieja? To jest dobra nadzieja. Ja sam się tego spodziewam. Spodziewam się, że umrę, zamknę oczy, otworzę oczy i zobaczę Jezusa. Absolutnie się tego spodziewam. Ale nie jest to moją główną tęsknotą życiową. Jakkolwiek chcę Boga oglądać, to jednak moją tęsknotą życiową jest coś innego. Chcę oglądać coś, do czego sam Bóg mnie zachęca, żebym tego oczekiwał.
Są inni ludzie w ciele Chrystusa, którzy mówią: ja oczekuję nie tylko tego, że umrę po śmierci, ja oczekuję czegoś więcej. Oczekuję tego, że być może dożyję pochwycenia. Biblia mówi o czymś takim jak pochwycenie. Ono polega na tym, że pewnego dnia Jezus przemieni ciała ludzi, którzy będą na ziemi, i pochwyci ich z mocą na obłokach w powietrze. Jest taka obietnica biblijna. Niektórzy mówią, ja tego oczekuję. Oczekuję tego, że albo umrę i będę oglądać Jezusa, albo Pan Jezus mnie przemieni i pochwyci. To są dobre oczekiwania, ale jest coś lepszego. Dlatego, że jeżeli oczekujesz tylko tego, że po śmierci będziesz oglądał Jezusa, albo tylko tego, że Pan Jezus cię pewnego dnia przemieni, pochwyci, to po co żyjesz? Jaki jest cel twojego istnienia na ziemi? Janusz Bigda śpiewa taką piosenkę, cóż na ziemi robić mam? I często ludzie tak się zastanawiają, wierzący, cóż na ziemi robić mam? Jezus mnie zbawił, pójdę do nieba, no ale co mam robić na ziemi? I robią różne rzeczy, które nie zawsze są potrzebne albo dobre. Zmagają się z rzeczami, z którymi się wcale nie muszą zmagać. Istnieje jeszcze inna grupa ludzi wierzących. To są ludzie, którzy oczekują przebudzenia. Oni mówią tak: Jezus nas zbawił, pójdziemy do nieba, spodziewamy się, że Jezus może nas pochwycić, czemu nie? Ale mamy tutaj na ziemi zadanie do wykonania. Tym zadaniem jest sprowadzenie Bożego ognia na ziemię, sprowadzenie na ziemię przebudzenia. I oni się modlą o przebudzenie. Modlą się o to, żeby przyszedł Boży ogień z nieba. Żeby ludzie się zaczęli w Polsce masowo nawracać do Jezusa, żeby Ewangelia była głoszona, żeby znaki i cuda się działy. Czy to jest zła nadzieja? Czy nadzieja na przebudzenie jest złą nadzieją? Nie. Ja absolutnie oczekuję zarówno tego, że pójdę do nieba, jak i tego, że nastąpi kiedyś pochwycenie Kościoła, jak i tego, że nastąpi przebudzenie. Natomiast to nie jest moją nadzieją eschatologiczną. To nie jest moim podstawowym oczekiwaniem, gdy chodzi o Boga. Oczekuję czegoś więcej. Czy może być coś więcej?
Niż to, że pójdę do nieba. Czy może być coś więcej niż pochwycenie? Czy może być coś więcej niż przebudzenie? Tak, i Pismo Święte mówi, że jest przed nami wyłożona nadzieja, której mamy się uchwycić. Jest oczekiwanie, które Bóg nam zadał, jak nauczyciel zadaje pracę domową. Bóg mówi, mam pewne oczekiwanie. Czy mam dla was coś, czego pragnę, żebyście oczekiwali? Pragnę, żebyście żyli na ziemi w oczekiwaniu. Nie w oczekiwaniu tego, że pójdziecie do nieba. Nie w oczekiwaniu tylko pochwycenia czy przebudzenia, ale w oczekiwaniu czegoś więcej, co zawiera w sobie te wszystkie mniejsze nadzieje. O czym mówię? Przeczytajmy list do Tesaloniczan, pierwszy list do Tesaloniczan, pierwszy rozdział, wersety od 9 do 10. Nawróciliście się od bożków do Boga, by służyć Bogu żywemu i prawdziwemu i oczekiwać z niebios Jego Syna, którego wzbudził z martwych, Jezusa, naszego wybawcę od nadchodzącego gniewu. Nawróciliśmy się do Boga żywego, porzuciliśmy bożki, po to, żeby po pierwsze czcić Boga, żeby służyć Bogu, żeby całe nasze życie było oddane i poświęcone Bogu, żeby każda nasza myśl, każdy nasz uczynek, wszystko co robimy, wszystko o czym myślimy, żeby wszystko to było poświęcone. Po drugie, nawróciliśmy się po to, żeby oczekiwać Syna. Nie naszego własnego zbawienia, nie pochwycenia, nie przebudzenia, nie jakichś dzieł Syna, nie tego, że Syn kogoś uzdrowi, nie tego, że Syn coś zrobi, zrobi to czy tamto, ale samego Syna z niebios, Jezusa Chrystusa, który nas ocalił przed nadchodzącym gniewem Bożym. Nadchodzi gniew Boży. Niektórzy ludzie mają jeszcze taką nadzieję na gniew Boży. Oczekują gniewu Bożego. Ale Boże Słowo mówi, nie oczekuj gniewu. Gniew przyjdzie. Twoje zbawienie przyjdzie i gniew Boży na świat, gniew Boży za bezbożność przyjdzie. To jest pewna rzecz. Ale ty oczekuj Syna. Ty bądź tym, który kocha Syna. Relacja pomiędzy Kościołem, czyli wspólnotą wszystkich dzieci Bożych, niezależnie od tego, w jakiej religii się znajdują, w jakim kościele się znajdują. Relacja pomiędzy tak rozumianym Kościołem a Synem to jest relacja pomiędzy oblubienicą a oblubieńcem.
I czy dobra byłaby oblubienica, która przed ślubem myślałaby o tym, że mój mąż zabierze mnie w podróż. Mój mąż da mi to, da mi tamto i uczyni dla mnie to i uczyni dla mnie tamto. No, można powiedzieć, że byłaby dobra, ale mogłaby się lepiej zachować. Mogłaby postąpić lepiej. Lepszą kobietą i lepszą postawą oblubienicy jest taka postawa skupiona na samym mężu. Nie na tym, co mąż zrobi, nie na tym, co on jest w stanie mi dać, ale na tym, kim on jest. I Bóg wzbudza sobie na świecie oblubienicę, która oczekuje syna, która nie oczekuje, że syn ześle przebudzenie, która nie oczekuje, że syn ją pochwyci, czy nie oczekuje, że syn zbawi jej duszę, ale oczekuje samego syna. Oczywiście to nie znaczy, że nie będzie przebudzenia, to nie znaczy, że nie będzie zbawienia, to nie znaczy, że nie będzie tych wszystkich wspaniałych znaków i cudów, które Bóg zamierza czynić. Ale chodzi o to, żebyśmy widzieli to w szerszym kontekście. Żebyśmy mówili do Boga: tak, Panie, Twoje dzieła są wielkie i cudowne, ale Ty jesteś daleko większy niż te dzieła. Ty jesteś daleko wspanialszy niż te dzieła. I Ciebie kochamy, Panie. Ciebie kochamy. Niezależnie od tego, czy będziemy takie dzieła oglądać, czy będziemy oglądać inne dzieła. Niezależnie od tego, jaką drogą nas poprowadzisz i co nam pokażesz, kochamy Ciebie i chcemy iść za Tobą. Niezależnie od tego, czy droga będzie piękna, cudowna, pełna ekscytacji, czy droga będzie trudna i będzie wiodła w dół, i będzie wiodła w ciemność. Niezależnie od tego, którą drogą nas poprowadzisz, my Ciebie kochamy i Ty jesteś dla nas cudowny. I takiej oblubienicy Bóg szuka. Powrócę do Ewangelii Mateusza. Jezus dotknął fałszywej nadziei uczniów. Nadziei na to, że będzie cudownie, że będą rządzić. To nie była do końca fałszywa nadzieja, bo Bóg miał to w swoim planie, żeby uczniowie sądzili plemiona izraelskie, żeby panowali. Ale Jezus powiedział, w międzyczasie będzie bardzo trudny etap, który będziecie musieli ze mną przejść. Nie łudźcie się, że od razu zasiądziecie na tronach i od razu będziecie sądzić 12 plemion izraelskich. Będziecie musieli ze mną wejść w ciemną dolinę. I uczniowie zaczęli to rozumieć, kiedy Jezus powiedział o zburzeniu świątyni. Przyszli do Jezusa na osobności i pytają, jaki będzie znak Twego przyjścia i jaki będzie znak końca świata. Uczniowie myśleli o końcu świata. Kiedy Jezus powiedział, że świątynia będzie zburzona, to im się cały świat zawalił. I oni zaczęli mieć najczarniejsze wyobrażenie. Koniec świata.
I Jezus, kiedy do nich mówił, On mówił trudne rzeczy, ale ja widzę w tym coś innego. W tym, co Jezus później powiedział, ja widzę nie koniec świata, ale początek nowego świata. Uczniowie mówią koniec świata, a Jezus mówi, będą bóle porodowe. Co to znaczy, że będą bóle porodowe? To znaczy, że się coś urodzi, że się ktoś urodzi. Że urodzi się na ten świat nowa zupełnie epoka. Że nadejdzie nowy, cudowny świat. Świat, o którym prorokowali prorocy Starego Testamentu. Świat, w którym dziecko będzie wkładać rękę do nory węża, do jamy węża i nie zostanie ugryzione. Świat, w którym nie będzie wojen. Świat, w którym ludzie będą żyli tak długo, jak żył Adam. Świat, w którym będzie panować sprawiedliwość. Świat, który będzie wypełniony poznaniem Boga, jak morze jest wypełnione wodą. Taki świat nadchodzi. Nadchodzi świat daleko wspanialszy niż jakakolwiek utopia, którą człowiek mógł sobie wymyśleć. Ten świat jest przepowiedziany przez proroków i on z całą pewnością nadejdzie. I on z całą pewnością nadejdzie już wkrótce. Nadchodzi cudowny świat. Nowy świat, który się musi urodzić. Kobieta, która zamierza rodzić, nie ma jakichś romantycznych wyobrażeń o porodzie. Nie wyobraża sobie tego w taki cudowny sposób, że och, będę tak cudownie w czasie tego porodu oczekiwać mojego dziecka i ono w końcu przyjdzie na świat i się pojawi, otworzy oczka. Kobieta wie, że poród będzie ciężki i ona się przygotowuje do tego porodu. Bez romantycznych wyobrażeń, bez upiększania tego czasu. On będzie ciężki, będzie bolesny, będzie wyczerpujący do granic. W każdym porodzie jest taki moment, kiedy kobieta dochodzi do kresu i mówi, ja już tego nie przeżyję. I zdarza się niekiedy, że kobieta nie przeżywa. Rzadko, ale się zdarza. To jest bardzo wyczerpujący proces. I proces narodzin nowego świata będzie również bardzo wyczerpujący. On będzie tak wyczerpujący, że Jezus powiedział, że gdyby te dni nie zostały skrócone, to nikt by nie przeżył. Żadna żywa istota by nie ocalała. Ale będą skrócone ze względu na wybranych.
Jezus, zapytany przez uczniów, jaki będzie znak, daje następującą odpowiedź. Baczcie, żeby was kto nie zwiódł. Albowiem wielu przyjdzie w imieniu moim, mówiąc, jam jest Chrystus, i wielu zwiodą. Potem usłyszycie o wojnach i wieści wojenne. Baczcie, abyście się nie trwożyli. Musi się to bowiem stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu. I będzie głód i mór, a miejscami trzęsienia ziemi. Ale to wszystko dopiero początek boleści, czyli tych skurczów porodowych. Wtedy wydawać was będą na udrękę i zabijać was będą, i wszystkie narody pałać będą nienawiścią do was dla imienia mego. I wówczas wielu się zgorszy i nawzajem wydawać się będą i nawzajem nienawidzić. I powstanie wielu fałszywych proroków i zwiodą wielu. A ponieważ bezprawie się rozmnoży, przeto miłość wielu oziębnie. A kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I będzie głoszona ta Ewangelia o Królestwie po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom, i wtedy nadejdzie koniec. Mam takie nauczanie w formie artykułu na temat tego fragmentu, które przed chwilą przeczytałem. Ono nosi tytuł Siódme drzwi. I